Siemanko. Właśnie przed chwilą udało mi się zainstalować kartę turbo ee, Vampira sześćset. Do tego jest karta C F cztery giga z zainstalowanym Workbenchem Classic. Zmieniony Kickstart na trzy jeden. No i dołożona pamięć <clears throat> jeden mega chip dodatkowo. No i aktualnie system został odpalony. Eee, uruchomiony sysinfo. Zobaczymy, co pokaże. U. Hmm. Phone me now, ok. sto dziewięćdziesiąt osiem megaherców, sześć osiem E C zero dwa zero. H D zero, czyli jego prędkość działania. Sprawdźmy. Speed. No i to jest wynik. Hmm. Chyba sobie troszeczkę zasuwa. Memory. sześćdziesiąt trzy megabajty. Total size. Hmm. Wyjdźmy stąd. Generalnie mamy zabudowany w Windowsie dwa mega chip i sześćdziesiąt pięć innej pamięci RAM. Dobra. Za moment spróbuję uruchomić jakąś grę. Ma moc. <laughs>